Maxwell Werner trzymał kierownicę swojej śmierdzącej ciężarówki asenizacyjnej, wstrzymując oddech przed zjełczałym odorem, który na stałe przesiąkł wnętrze pojazdu. Kolejny brutalny zimowy poranek w małym miasteczku w USA. Jedyną rzeczą gorszą od tej beznadziejnej pracy byłoby nie mieć żadnej pracy w tym zapomnianym przez Boga mieście. Przynajmniej to trzymało go z dala od kłopotów, pomyślał Maxwell, mijając zaułek, gdzie jego dawni kumple od kieliszka tłoczyli się wokół beczki z ogniem, przekazując sobie butelkę niskiej jakości whisky. To mógłby być on, gdyby nie wziął się w garść po śmierci ojca. Wspomnienie wciąż go prześladowało. Mały Jean, lat 7, siedział na tylnym siedzeniu, bawiąc się swoją figurką kapitana Ameryki, podczas gdy jego rodzice kłócili się z przodu. Mówię ci, Fred, ten nowy brygadzista ma mnie na oku. Jeśli stracę pracę, wylądujemy na ulicy, powiedziała jego matka Wiktoria, zapalając kolejnego papierosa trzęsącymi się rękami. Jezu, Wiktoria, możesz się uspokoić? Wezmę kilka dodatkowych zmian w fabryce, damy sobie radę jak zawsze, uspokajał ją Fred, trzymając jej wolną rękę. Nagle ogromna ciężarówka zjechała na ich pas, jej reflektory oślepiając. Uważaj, Fred! Krzyknęła Wiktoria. Metal się pogiął, a szkło rozprysło, gdy pojazdy zderzyły się czołowo. Kiedy Maxwell odzyskał przytomność, był uwięziony pod skręconą ramą drzwi. Jego lewa noga była zmiażdżona i bezużyteczna. Obok niego leżał jego ojciec, nieruchomy, z otwartymi, ale niewidzącymi oczami, z krwią sączącą się z ust. Tato, tato, obudź się, płakał Jean, próbując do niego sięgnąć, ale w głębi duszy już wiedział, że jego ojciec odszedł na zawsze. Maxwell odsunął bolesne wspomnienie, gdy dotarł do skromnego domu na wsi, który dzielił z matką. Kolejny dzień, kolejne $5. Wygramolił się z kabiny, jego zraniona noga intensywnie bolała na zimnie i wszedł do środka. W ciasnej kuchni Wiktoria Werner wbijała kilka jajek na wyszczerbioną patelnię, starając się, by jej artretyczne dłonie nie drżały. Dziesięciolecia szorowania podłóg bogatych ludzi zostawiły jej ręce pokręcone i bolesne, ale nie mogli odrzucić żadnej pracy, nie przy tych rachunkach medycznych Gina i jej własnym słabym zdrowiu. Spojrzała w górę, gdy Maxwell wszedł. Jego przystojna twarz była zmęczona i znużona. Jej chłopiec stał się dobrym człowiekiem, ale jego miękkie serce mogło być ich zgubą. Irytacja narastała, gdy przypominała sobie ich rozmowę z poprzedniej nocy. Znów dałeś nasze ostatnie $5 tej żebraczce, Jean? Kiedy się nauczysz? Warknęła, uderzając patelnią z większą siłą niż zamierzała.
A mamo, nie mogłem jej tam zostawić na zimnie, mruknął Maxwell, spuszczając głowę. Przypomniała mi babcię Helenę. Wiktoria powstrzymała ostrą ripostę. Co to by dało? Pomimo wszystkich swoich wysiłków wychowała chłopca dobrze intencjonalnego, ale beznadziejnie niepraktycznego. Oddałby złodziejowi koszulę, gdyby ten powiedział, że jest mu zimno. Idź umyj się na śniadanie, westchnęła. Maxwell pokuśtykał do łazienki, a Wiktoria wykorzystała rzadki moment prywatności, aby szybko się wypłakać. Pochylając się nad zlewem, pozwoliła, by frustracja spłynęła po jej pomarszczonych policzkach. Fred, zawodzę go, szepnęła do zmarłego męża. Nasz chłopiec skończy w biedzie, bo nie nauczyłam go być twardym. Cholera, tęsknię za tobą. Osuszając twarz zniszczonym ręcznikiem, Wiktoria wzięła głęboki oddech, aby się uspokoić i wróciła do pieca. Przetrwają to jak zawsze. Zatroszczy się o to. Następnego ranka Maxwell prowadził swoją ciężarówkę asenizacyjną po opustoszałej wiejskiej drodze, fałszując przy radiu. W eterze pojawił się tandetny dżingiel z restauracji Mabel, reklamujący jej słynną kawę za 99 centów. Żołądek Maxwella zaburczał na samą myśl. Może pozwoli sobie na filiżankę po pracy, jeśli jeszcze będzie miał jakieś pieniądze po tym, jak pomógł tej żebraczce wczoraj. Zatopiony w myślach, prawie nie zauważył postaci machającej do niego gorączkowo na poboczu drogi. Maxwell zwęził oczy przez poranną szarość. Wyglądało na to, że to młoda kobieta, niewłaściwie ubrana na chłodną pogodę, w samej koszulce nocnej i majtkach. Co ona do diabła robiła tutaj pośrodku niczego? Zatrzymał się, a dziewczyna otworzyła drzwi pasażera, wchodząc do kabiny w wirze długich kończyn i blond włosów. Natychmiast podkręciła ogrzewanie na pełny, nie zważając nawet na niego spojrzeniem. Pani, wszystko w porządku? Zapytał Maxwell nieśmiało, starając się odwrócić wzrok od jej prawie nagiej klatki piersiowej. Czy mam zadzwonić do kogoś, czy... Po prostu jedź, przerwała mu dziewczyna. Miała wyrafinowany akcent, jak ci bogaci snoby z lepszej części miasta. I spróbuj jechać szybciej niż 20 mil na godzinę, dziadku. Maxwell poczerwieniał, zraniony jej nieuprzejmością. Chciał tylko pomóc, ale ugryzł się w język i zrobił, co kazała, wracając na drogę.
W ciasnej kabinie mógł wyczuć jej drogie perfumy, zmieszane z ostrym zapachem strachu. W jakich kłopotach była ta dziewczyna? Kilometr dalej tajemnicza kobieta nagle wskazała na ogrodzoną posiadłość. Zatrzymaj się tam, zażądała. Maxwell spojrzał podejrzliwie na zarośnięte żywopłoty i zardzewiałe ogrodzenie. Miejsce wyraźnie widziało lepsze dni, jak jedna z tych starych, zaniedbanych plantacji na południu. Mimo to zrobił, co kazała, zatrzymując ciężarówkę przed drzwiami. Tato! Krzyknęła dziewczyna, wyskakując z kabiny i rzucając się w ramiona starszego, niechlujnego mężczyzny w podniszczonym szlafroku. Och, dzięki Bogu, Sara, mężczyzna szlochał, przyciskając ją do piersi. Myślałem, że straciłem cię na zawsze, kiedy ci dranie cię zabrali. Zrobili ci krzywdę? Jeśli cię tknęli, ja ich... Jestem w porządku, przerwała Sara, odsuwając się, by na niego spojrzeć. Ten człowiek mnie uratował, powiedziała, wskazując na Maxwella. Prawdopodobnie leżałabym martwa w rowie, gdyby nie zatrzymał się i nie pozwolił mi się ogrzać w ciężarówce. Ojciec podbiegł do okna Maxwella, jego pomarszczona twarz wyrażająca wdzięczność. Synu, nie mogę ci wystarczająco podziękować, powiedział gorąco, ściskając rękę Maxwella. Uratowałeś życie mojej córki. Jestem ci dłużny. Jeśli mogę ci się jakoś odwdzięczyć, powiedz. Maxwell poruszył się niespokojnie, niekomfortowo, z nadmiernym pochwałami. W porządku, proszę pana, zrobiłem tylko to, co zrobiłby każdy przyzwoity człowiek. Cieszę się, że twoja córka jest bezpieczna. A przyzwoici ludzie są dziś rzadkością, powiedział mężczyzna, kręcąc głową. Nazywam się Robert Wilson i nie przyjmuję odmowy. Powiedz mi, jak mogę ci pomóc, w jakikolwiek sposób. Umysł Maxwella zaczął pracować. Pomyślał o swojej matce, pracującej do upadłego, dzień po dniu. Pomyślał o stosie rachunków na stole w kuchni, tych, które nigdy nie udało im się spłacić, bez względu na to, jak bardzo oszczędzali. Może to była szansa, której tak bardzo potrzebowali. Wziął głęboki oddech, spojrzał w oczy Roberta i podał swoją cenę. Wiktoria niemal upuściła brytwannę, którą myła, gdy usłyszała pukanie do drzwi. Ocierając mydlane ręce o fartuch, ostrożnie poszła otworzyć. Nigdy nie wiadomo, jakiego rodzaju ludzie mogą przyjść w tej części miasta. Uchylając drzwi, jej szczęka opadła. Na zniszczonej werandzie stał elegancki starszy dżentelmen w trzyczęściowym garniturze, wsparty na hebanowej lasce. O co chodzi? Zapytała pani Werner. Nazywam się Robert Wilson. Przyszedłem z powodu twojego syna, Maxwella.
Jean, co on teraz zrobił? Zapytała zmęczonym głosem Wiktoria, wyobrażając sobie najgorsze scenariusze. Czy znowu wplątał się w kłopoty z tymi złymi przyjaciółmi? Skończył w więzieniu? Wręcz przeciwnie, pani Werner, twój syn uratował życie mojej córki dziś rano, powiedział Robert uroczyście. Przyszedłem zaoferować mu pracę jako mój osobisty kierowca i lokaj w podzięce za jego wielką odwagę. Zapłacę mu trzykrotność tego, co zarabia w oczyszczalni ścieków. Wiktoria otworzyła usta ze zdumienia, pewna, że źle usłyszała. Oferta pracy, która potroiłaby pensję Maxwella, to musiał być jakiś dziwny żart. Opanowała się na tyle, by zaprosić Roberta do środka. Z wahającym się gestem otworzyła drzwi trochę szerzej, pozwalając eleganckiemu dżentelmenowi przekroczyć próg i wejść do skromnego domu. Podłoga trzeszczała pod perfekcyjnie wypolerowanymi butami Roberta, gdy podążał za Wiktorią do kuchni. Stół kuchenny był zużyty od lat użytkowania, z plamami i rysami po latach posiłków i prac ręcznych. Wiktoria wskazała wyblakłe drewniane krzesło, a Robert uprzejmie skinął głową, zanim usiadł. Ustawił swoją hebanową laskę obok i złożył ręce na kolanach, z zainteresowaniem obserwując proste i przytulne otoczenie. W tym momencie Maxwell wyszedł z pokoju. Był ubrany w robocze ubrania, wyraźnie gotowy na kolejny ciężki dzień. Widząc nieznanego gościa siedzącego przy stole, Maxwell nagle się zatrzymał, a na jego twarzy malowało się zdziwienie. Spojrzał na Roberta, a potem na matkę, szukając wyjaśnienia dla niespodziewanej obecności tego wykwintnego mężczyzny w ich domu. Pan Wilson, co pan tutaj robi? Zapytał Maxwell, spoglądając między Roberta a swoją osłupiałą matkę. Robert wstał, kładąc dłoń na ramieniu Maxwella. Synu, mówiłem poważnie o odwdzięczeniu się. Chcę, żebyś od razu zaczął dla mnie pracować. Będziesz naszym prywatnym kierowcą i lokajem. Wynagrodzenie nie podlega negocjacjom. Nalegam, żeby cię odpowiednio wynagrodzić za twoją odwagę i dobroć. Maxwell szybko mrugnął, próbując przetworzyć tę nagłą zmianę losu. Kochał swoją matkę ponad wszystko, ale myśl o porzuceniu swojej beznadziejnej pracy dla tej wyjątkowej okazji była zbyt kusząca. Mimo to wahał się, szukając wskazówek w oczach Wiktorii. Zrozumiała jego niepewność i pociągnęła go na bok, szepcząc gwałtownie do jego ucha.
Jean Werner, jeśli nie przyjmiesz tej oferty, przysięgam, że cię spiorę. To nasza szansa, żeby w końcu coś osiągnąć. Powiedz tak, zanim ten człowiek zmieni zdanie. Maxwell spojrzał w błagalne oczy matki i wiedział, że miała rację. Musiał myśleć o ich przyszłości. Odwracając się do Roberta, wyciągnął rękę. Panie Wilson, przyjmuję. Kiedy zaczynam? Rok później Maxwell poprawił swoją nieskazitelną, czarną, jedwabną krawatkę, nie mogąc uwierzyć, że elegancko ubrany mężczyzna w lustrze to naprawdę on. Dni brudnych kombinezonów i tłustych palców minęły. Teraz wyglądał na profesjonalnego lokaja w swoim wyprasowanym garniturze i błyszczących loafersach. To niesamowite, co rok pracy dla Wilsonów zrobił dla niego. Zmieniło się więcej niż jego wygląd. Maxwell teraz chodził bardziej wyprostowany. Jego ramiona nie były już zgarbione pod ciężarem ubóstwa i rozpaczy. Jego uśmiechy, choć nadal życzliwe, były teraz naznaczone nowo odkrytą pewnością siebie. Po raz pierwszy w swoich 24 latach widział realną przyszłość dla siebie i swojej matki, wolną od ciągłej walki o przetrwanie. Cichy kaszel przerwał jego rozmyślania. Maxwell, jesteś gotowy do wyjścia? Sara Wilson stała w drzwiach, olśniewająca w swojej szafirowej sukni koktajlowej i operowych rękawiczkach. Maxwell odwrócił się do niej i uśmiechnął. Oczywiście, pani Sara, zaraz wezmę kapelusz. Nie umknęło jego uwadze, jak jej oczy oceniały go z uznaniem, ani nieśmiały uśmiech na jej błyszczących wargach. Zbliżyli się do siebie przez ostatni rok, spędzając razem wiele czasu na niezliczonych wizytach towarzyskich i wyjazdach do miasta. Maxwell musiałby być ślepy, żeby nie zauważyć piękna i uroku młodej kobiety, ale był zbyt profesjonalny, żeby choćby marzyć o zrealizowaniu iskry przyciągania między nimi. Wilsonowie byli jego pracodawcami, jego dobroczyńcami. Był im wszystko winien. Zakochanie się w ich córce byłoby niewybaczalną zdradą. Chodźmy, powiedział z entuzjazmem, gestykulując, żeby Sara pierwsza wyszła do eleganckiego Rolls-Royce'a czekającego na podjeździe. Otworzył dla niej drzwi, wdychając intensywny zapach jaśminowych perfum, gdy przechodziła obok niego i zajęła miejsce na skórzanym siedzeniu. Kiedy Maxwell usiadł za kierownicą i ruszył gładko wzdłuż długiej alei obsadzonej dębami, zdumiewał się nad zwrotami losu, które go tu przywiodły. Myśl, że jeden akt współczucia w zimowy poranek zmienił bieg całego.